Ty chcesz zacząć, czy ja mam zacząć, bo to jest dobre.
Dobra, może ja spróbuję najwyżej ten.
Dobra, dobra.
Cześć, jesteśmy na kanale na...
Apexie?
Ja jestem Kuba, a to jest...
Krzysiek.
I chcielibyśmy wam dzisiaj opowiedzieć trochę na temat naszej zajawki motoryzacyjnej. Jak zaczynaliśmy, jak to się w ogóle, czym to się je i przede wszystkim chyba wiesz o kosztach, że to nie jest aż takie drogie, jak każdy myśli.
Tak. Tak. Myśli? Tak.
Co możemy powiedzieć?
I nie jest to też tak trudne, żeby w ogóle wejść w ten świat motorsportowy, żeby się tym zajarać i faktycznie się tym cieszyć i nie liczyć tylko każdego grosza, tylko po prostu jakoś sobie tak to zoptymalizować, żeby faktycznie móc dużo jeździć. Nie tylko chcemy mówić o realnym jeżdżeniu, ale też o symulatorach, bo wiadomo, <laughs> symulatory są tańsze, jest jakiś ten wejściowy koszt, który trzeba przeznaczyć, nie wiem, na komputer, na kierownicę i tak dalej, ale jednak to jest bardzo duży też wkład w realne jeżdżenie, co zresztą widać, nie wiem, chociażby po kierowcach F1, którzy też trenują, po Maxie Verstappenie, po wielu innych osobach.
Zgadza się. Mhm. Tak.
Jest to świetny też trening i chcielibyśmy też przedstawić, jak właśnie przejść z tego świata symulacyjnego do realnego, lub w twoim przypadku było na odwrót, bo tak było w moim przypadku. Tematów pewnie będzie dużo, możemy poruszać, nie wiem, go-karty, to co się dzieje w sim racingu, na przykład, że nie wiem, AC Rally wyjdzie, więc tutaj
Dokładnie, jakieś na przykład nowości takie motoryzacyjne, gamingowe, czy gamingowe, sim racingowe, tak?
tak, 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 dokładnie, ale no raczej będziemy się, myślę, że skupiać nie na jakichś takich typowych tam, powiedzmy, tematach samochodowych, tylko konkretnie związanych z tą naszą pasją do jeżdżenia na torze i z tym właśnie, z czym to się je, jakie są, nie wiem, koszty, plusy, minusy, na co się przygotować i jak po prostu się dobrze w tym wszystkim bawić i nie zatracić się też w tym, że nie wiem, że trzeba być koniecznie zawsze najszybszym, tylko żeby po prostu mieć z tego fun.
A nie tylko co się dzieje jakby w życiu prawdziwym, realnym. Tak. Dokładnie, szybkie auto, mocne nie jest wymagane. Tak naprawdę starczy wam najzwyklejsze Seicento na sam początek, żeby się dobrze bawić.
Tak. Tak. Znaczy my mamy taką zasadę, że jeżeli byśmy mieli nie jeździć lub jeździć, nie wiem, Civiciem 1.4 czymkolwiek, wolimy jeździć <laughs> czymkolwiek, nawet go-kartem czymkolwiek, zawsze, zawsze, żeby mieć po prostu z tego fun.
Dokładnie.
Albo nawet jeździć w simach, bo jest to tańsze po prostu i też jest to super alternatywa. Więc
O czym Krzysiek też w sumie wspomniał, że ta nasza zajawka motoryzacyjna, gdzie sobie jeździmy jakby po torach różne trackdaye, przenosi się również na bezpieczeństwo na drodze.
tak, tak, dokładnie.
Jakby na pewno czas reakcji trochę nasz jakby poprawia i chyba po prostu bardziej wiemy, czym się dzieje z samochodem i jak w razie czego zareagować w sposób naturalny, odruchowy.
Tak. Zreagować. Tak. Znaczy to...
Pierwsze odruchy są bardzo ważne.
Tak, znaczy to też jest właśnie kwestia tego, że na przykład ja tak też zauważyłem, że przykładowo, nie wiem, jeździmy autami z napędem na tył, to jest tak, że ja na ulicy dokładnie znam ten limit, gdzie on mógłby zostać przekroczony, a ja wiem, że ja go nie przekroczę, bo wiem, gdzie ten limit dokładnie jest, bo mam to wyjeżdżone po prostu na torze. Wiadomo, że może się zawsze zdarzyć właśnie jakaś sytuacja nieprzewidziana, typu jakiś, nie wiem, czarny lód, cokolwiek, ale to już tego nie unikniemy. Natomiast w takiej normalnej, codziennej jeździe, nawet jeżeli chcemy sobie, nie wiem, wjechać na obwodnicę bardziej dynamicznie, to wiemy, jak to zrobić w bezpieczny <laughs> sposób, bez jakiegoś narażenia siebie i też innych, bo to też ma swoje znaczenie.
To może dla niektórych brzmieć śmiesznie i strasznie, ale tak, można jeździć dynamicznie i zarazem bezpiecznie.
Tak. Ale też jest prawda taka, że przykładowo...
Nie mówimy o jeździe im szybciej, tym lepiej na autostradzie czy gdzieś w mieście, tylko po prostu o dynamicznej jeździe z rozwagą.
Tak. Tak. I też co jest w sumie ciekawe, że przynajmniej u mnie tak bardzo było to ewidentne, że w momencie, kiedy ja zacząłem jeździć na torze, to ta chęć jeżdżenia szybkiego na ulicy to tak w sumie przeszła. To jest takie, że nie wiem, sobie jeździmy i my jeździmy naprawdę na ulicach spokojnie i to z czystym sumieniem możemy to powiedzieć.
Tak, wybawimy się tam na przykład w weekend, a na co dzień jakby...
I tak, tak. Zresztą to nawet widać, jak, nie wiem, wracamy z toru, że jest tak, że jak jedziemy na tor, to zawsze się jedzie trochę szybciej, a jak się wraca, to już jest tak totalnie na spokojnie, nie?
Tak. Tak, za tirem 90 jakby kto spali mniej paliwa.
<laughs> Tak, tak. Tak, no dokładnie, żeby już dojechać ekonomicznie, nie?
Tak, jakby Safari.
Tak, tak. I co, to chyba tyle z takiego totalnego wstępu, o czym tutaj będziemy mówić i co przekazywać, a na pewno tematy będą różne. Mamy bardzo dużo pomysłów, żeby nagrywać takie po prostu tematyczne odcinki, że nie wiem, przykładowo jakie wybrać pierwsze auto, czy...
Tak, trochę taki, może nie poradnik, ale nasz przykład życia wzięty,
Tak.
w co po kolei robić i w jaki sposób się do tego przygotować i mentalnie, i trochę finansowo.
Tak. Tak, no to jest w sumie kluczowe w motorsporcie, co by nie mówić.
Tak, to jest, bo mimo wszystko jakby sky is the limit, aczkolwiek tak zawyżając, tak mówiąc konkretnie o kwotach, myślę, że na start te według mnie 6-7 tysięcy już można zacząć się bawić.
Tak. Mhm, tak, tak.
Tak.
No tylko trzeba...
Z zakupem auta, z jakimś przygotowaniem jakby i to jest wszystko, co potrzeba.
Tak. Tak. Tak, tylko no trzeba wziąć pod uwagę, że potem też track day'e kosztują. Chociaż pewnie o tym też powiemy, jak się w ogóle na coś takiego zapisać, bo to jest banalnie proste.
Tak, to jest dosłownie dla każdego.
15 minut.
Jakby ja w przyszłości nie powiem o swoim odczuciach na temat track dayu, ale to później, bo jest to dużo prostsze, niż się każdemu wydaje.
Tak.
Naprawdę jest to zabawa dla każdego, kto ma chociażby dużego kombiaka i może sobie tam pojechać, a nie tylko dla osób zajaranych motoryzacją, którzy mają jakieś porobione szybkie samochody.
Tak, tak. A głównie chodzi o to, żeby pojechać na tor, wybawić się, dobrze spędzić czas, wrócić bezpiecznie do domu na kołach, najlepiej, bo już w lawety też się można bawić, ale to już są znowu koszty i tak dalej.
Tak. Tak, tak.
I w sumie tyle, co tutaj więcej. Wrócić i pograć w symulacjach.
Dokładnie, jakby to jest ta cała zajawka, że teoretycznie wracasz jakby zmęczony po całym dniu jazdy na jakiś teren, obiekt, tor.
<laughs>
<clears throat> Tam sobie jedziesz na przykład, nie wiem, 4-5 godzin, wracasz do domu dosyć zmęczony i jeszcze masz taką myśl, jeszcze kółeczko sobie zrobię tam na streamie, nawet ja sobie Nurba przejadę.
Tak. Tak. <laughs> Tak, tak, dokładnie. No. Więc chyba tyle takiego wstępu. To jest taki absolutny wstęp do tego, co chcemy tutaj robić, co chcemy przekazywać. I w sumie uznaliśmy, że o ile my sobie, nie wiem, gadamy o tym, czy na Kole Młodych Automobil Klubu Polski, czy na Messengerze, czy nie wiem, też w sumie w swoje kanały prowadzimy na YouTubie.
Czy na Discordzie rozmawiamy sobie między sobą poza jakby tam spotkaniami, sobie gramy, to cały czas jest ten taki temat właśnie na temat około motoryzacyjny, który fajnie jest chyba mamy trochę przekazać nasze przemyślenia.
Tak, i tak. Tak, tak. Znaczy to też jest tak, że właśnie na przykład jest tak, że nie wiem, napiszemy coś sobie na Messengerze i to tak zostanie u nas, potem o tym zapomnimy i to tak zniknie, a powiedzmy mamy jakieś nasze doświadczenie i to w sumie już całkiem spore, myślę, wieloletnie, zjeżdżenia, czy to w symulacjach, czy na torze i uznaliśmy, że warto to po prostu przekazać, żeby ktoś po prostu z ciekawości mógł sobie zobaczyć, jak jakiś dwóch tutaj chłopaków z Bemowa <laughs> sobie jeździ na torach i że to nie jest takie ani straszne, ani że, tak po prostu z takiej zwykłej perspektywy, bo wiadomo, jest też dużo osób, które tam nagrywa, jak się przygotować na tor, ale to są youtuberzy, którzy też jakby tu mają trochę inną oprawę ogólną, że tak powiem.
Tak. Dokładnie. Mhm.
Natomiast u nas to jest tak totalnie od podszewki. Tak.
Bo raczej ci, co chyba nagrywają, są tacy bardziej jakby już into this, jakby trochę bardziej, może nie zawodowi kierowcy, ale już się bawią na tyle serio, że budżet i mają na to czas przede wszystkim.
Tak, tak. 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 Tak, tak.
A my to sobie robimy po prostu normalnie pracując w tygodniu po 8 godzin dziennie i po prostu w wolnych czasach, w weekendami, popołudniami się spotykamy i sobie przede wszystkim legalnie jeździmy, nawet nie ścigamy się, a bardziej szlifujemy swoje umiejętności, przy okazji się porównując do siebie.
Amatorsko, tak. Tak, dokładnie. Tak. Mhm. Tak. Tak. I my to też traktujemy jako treningi. Nawet w simach, przecież my te swoje sesyjki, co tam jeździmy, nie wiem, na Brands Hatchu czy gdzieś, to traktujemy jako trening i później mówię, dzięki za trening, nie?
Tak. To nie jest takie, że my...
To jest takie...
To nie jest coś takiego, że dobra, idę pograć na komputerze, tak jak się gra w jakieś inne gry online, tylko siadamy i mówimy, dobra, strzelę sobie 2-3 kółka przed spaniem dla treningu.
Tak. Tak, dokładnie, dokładnie.
Po prostu. Także może na razie podsumowując, po prostu jak widzicie, kanał będzie bardzo taki ogólny. Myślę, że też mogą ludzie porzucać jakiś fajny temat w komentarzach, co by ich interesowało, żeby było fajne community między nami.
Tak, dokładnie, jakbyśmy... Tak. Mhm, tak.
I może na razie tyle.
Tyle. Tematy otwarte.
Tematy otwarte.
Już i tak dużo powiedzieliśmy tak naprawdę.
Podejrzewam, że w ciągu tygodnia pojawi się również jakby pierwszy taki główny odcinek na ten temat.
<laughs> Mhm.
A teraz myślę, że możemy podziękować. Także był z wami Krzysiek.
I Kuba. Dzięki za obejrzenie.
Także dzięki wielkie za oglądanie.
No, trzymajcie się, siemano.
Siemanko. Ej, spoko wyszło.
Super, super, naprawdę w sensie...